Cześć! W ostatnim filmie zaprezentowałem Wam moją przetwornicę napięcia, który jest w stanie wytworzyć napięcie nawet około 300 V z napięcia 12V. Lecz jej wydajność prądowa wynosi zaledwie około 4 mA, przez to nie mogę na stałe zaświecić taką prostą żarówką na napięcie sieciowe 230V. Mam tu żarówkę o mocy 25 W. Lecz postanowiłem sobie zrobić prosty mrygacz taką żarówką. Mamy tutaj sterownik przekaźnika w postaci układu ustalonego NE555, który generuje odpowiednią częstotliwość. Tutaj mam wentylator, który będzie chłodzić przetwornicę w czasie jej pracy, ponieważ dławik trochę się grzeje. Podczas pracy całego układu cały czas następuje ładowanie kondensatora. Dopiero gdy sygnał z układu stalonego trafi do przekaźnika, następuje przejście sygnału do żarówki. Także możemy przystąpić do podłączenia zasilacza. Tak wygląda praca całego układu. Charakterystyczne klikanie to praca przekaźnika. Teraz sobie możemy zmierzyć napięcie na kondensatorze, czyli na wyjściu z przetwornicy. Jak możecie zauważyć, oscyluje ono w napięciu 180 V. Teraz mogę jeszcze zgasić światło i zobaczyć, jak to wygląda, gdy jest trochę ciemniej. Jak widać, żarówka świeci jasno i regularnie. Dobra, to by było tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Dzięki za oglądanie, no i do następnego filmu. Cześć!